Tato?
Bella, uciekaj stąd! Ten zamek jest żywy!
Kim jesteś?
Chcesz zająć jego miejsce?
Podejdź do światła.
Pokaż mi ją.
Spójrz tylko, a co jeśli to ona? Ta, która zdejmie zły czar. Dzień dobry!
Umiesz mówić?
Oczywiście, że umiem mówić.
Cześć, miło cię poznać.
Nasz pan nie jest taki straszny, na jakiego wygląda.
Idziemy zabić tę bestię!
Pomyśl o tym, czego zawsze pragnęłaś. Zobacz to oczyma duszy i dotknij sercem.
Nie bój się.
Nie boję.
Piękna i bestia.